Witajcie ponownie. Ponownie po raz nie wiem, który już nad ranem. Multum rzeczy mam nagrane, ale nie mam już głowy, ani siły, ani nic tutaj. Dużo przeciwności. Powiem tak, robię skróconą wersję, mam materiału trochę przygotowanego, potem może na spokojnie zrobię, jak Bóg da. Szybko robię teraz komentarz do kawałka. Być może potem się to wszystko powtórzy. Więc na razie robię tak na szybciora, po prostu komentarz, będę leciał z pauzami, będę komentował, tłumaczył i komentował jako taki wrzutka, a potem jakoś tą resztę ogarnę, mój komentarz, który już wcześniej nagrałem. Może i dobrze, że jestem wypruty taki, nie będę się egzaltował tutaj przy tym słudze diabła. Dobra, kochani, daję pauzę i będę na raty teraz nagrywał, w sensie tę ścieżkę do komentarza. No dobra. <clears throat> Tutaj leci on <clears throat> w jakimś wykładzie makabrycznym, to potem gdzieś tam mamy tą ścieżkę, wam puszczę.
But I have grace to go right here, right now. You please stop me, Lord, if I get off track. We talk so much about deliverance, and there's so much need for it because we don't believe the finished work of what he's already done, and we don't just come into agreement with it.
Mówi tak, że dlaczego to jest ważne, dlaczego to ogarnam, cały ten kawałek muszę przetłumaczyć. Jest to tyle ważne, że jest tu niesamowita praca Pana. Wydarza się coś niesamowitego tutaj w tym miejscu. Chcę wam pokazać, jak Bóg posyłał ludzi do Dana Mohlera, żeby go ratować. I to bardzo natychmiast. Niesamowitą rzecz złapałem w trakcie pracy nad tym materiałem, bo nie zwróciłem na to uwagi.
Because in Colossians it says, I have been delivered from the power of darkness and translated in the kingdom of the Son of his love.
Natomiast dopiero teraz nad ranem zwróciłem uwagę na to, jak leciały te kawałki, bo przesłuchuję, muszę wszystko słuchać i tłumaczyć, żeby być wiernym w tym wszystkim.
At what point does a Christian, no matter how they feel or what they're going through, say, God, I just thank you, I'm delivered. You've delivered me from the power of darkness and I received deliverance.
Więc kochani, zaczyna tutaj Dan Mohler w trakcie tam jakiegoś kazania, w tej swojej nonszalancji i opętaniu, padają pewne słowa w pysze. Uwaga. Mówi, że dzięki łasce Pana jest tu, gdzie jest i jeśli Boże zachowaj mnie, jeśli schodzę, zastopuj mnie, jeśli schodzę ze ścieżki. Uwaga, on w tej chwili to powiedział.
But I have grace to go right here, right now. You please stop me, Lord, if I get off track.
I teraz miejcie na uwadze, co za chwilkę się dzieje. Automatycznie zaraz po tych słowach parę zdań tylko pada i pojawia się siostra. Daj pauzę. W kolejnych zdaniach mówi, że musimy mówić o <clears throat> uwolnieniu tak dużo, ponieważ nie dochodzimy do jedności zrozumienia, że w Kolosan jest napisane, że zostaliśmy przeniesieni z Królestwa Ciemności do Królestwa Światłości, czyli że to się automatycznie już stało. Potem mówi, że z chrześcijanami niezależnie od tego, przez co przychodzą i niezależnie od tego, co myślą, mają po prostu mówić: Panie, dziękuję Ci, że jestem już wyzwolony, czyli ogłaszanie, proklamacja, taka moja wstawka. No i tu, gdzie podnosi ręce, on proklamuje, że jestem synem Boże Twoim, że zostałem wyzwolony i to i tamto, więc to jest ta metoda ogłoszania, tak? Czyli wpowiadania, że nieważne, co się dzieje dookoła, tak naprawdę w tle, w samym nauczaniu chodzi o to, czy grzeszysz, czy nie grzeszysz, jest technika wyparcia, nie? Podwójne życie, ale dobra, to zaraz. No potem tam wpowiada, że nieważne, co inni myślą, co się dookoła dzieje, że my jesteśmy jedno i z tym zacietrzewieniem, zamkniętymi oczami, jak to lubi tulić i krzyżować te ręce, że my jesteśmy, on jakby go tulił, jakby tam do siebie wciskał, tak jakby unaocznia i jakoś tak bardzo, bardzo jest w tej duszy, to jest właśnie ta wizualizacja.
Instead of, well, I think I got a problem. Brother, I need counsel. You know, I got issues. And I know there's times for some of that stuff, but I'm telling you, there's so many people walking around with an identity that something has to be wrong. So if you can't handle these kind of answers, don't even come to me for counsel on that stuff.
No i po 45 sekundzie mojego nagrania tutaj
Because I'm just going to look at you and say, whoa, you ain't seeing what I'm seeing, because let me tell you what's right. Pow, bam, pow. Because I'm just believing the Holy
on mówi, że tak powinniśmy ogłaszać, zamiast tego, że przychodzi on do brata i mówi: panie, bracie, potrzebuję porady, i tam rękę w kieszeń wkłada i właśnie mówi, że to jest takie niewłaściwe, a to wznoszenie rąk i wpowiadanie w siebie to jest właściwe. Po czym za chwilkę przechodzi do takiego tematu, że on ma odpowiedź, że już wszystko w tobie Duch Święty zrobił, po co ty właściwie do mnie przychodzisz tutaj po poradę, przecież co ty nie rozumiesz, nie wierzysz w to, że już wszystko się dokonało. Czyli on mówi, no tak rzuca od niechcenia, że no jest na to miejsce, ale no właściwie po co ty wychodzisz, przecież tam i tam rękami macha za chwilkę, że tam, że przecież to się wszystko on te onomatopeje stosuje
Ghost will get in you and go, and you'll go, what did I come here for anyway? I said, I don't know. Just go. Be blessed. Okay. It's called living by faith.
bardzo łatwo, I takie inne tam. Bardzo, żeby to zwizualizować, jest taki w tym ekspansywny i ekspresywny, ekspresyjny, więc to jest dla niego takie te znamienne, przy czym bardzo wybrzmiewa z tego, że po co ty właściwie przychodzisz, żyj życiem wiary, bo to jest życie wiary. I jeszcze tylko dołożę oczywiście, że no, życie wiary według niego to jest to ślepe wpowiadanie w siebie, że no matter co się dzieje dookoła, to po prostu ty to masz to w to wierzyć, nie? No i za chwilkę przechodzi do tego ulubionego słowa o tej identity, o tej tożsamości, że tak wielu ludzi dookoła chodzi z tą tożsamością, świadomością, że zawsze musi być coś złego, czyli to jest źle, że ty twierdzisz, że jest coś dookoła ciebie źle. Czyli masz bardzo mocno w sobie wpowiadać, że choćby się ściany waliły i ludzie chorowali na raka i żona ci umierała, to ty nie masz tak myśleć, bo jakąś masz dziwną tożsamość, prawda? Więc jakby tutaj właśnie to jest to chore. Ale uwaga, bo za chwilkę dokładnie po tych słowach, pamiętajcie, że to są sekundy, zaledwie się rozgrywają w tych zdaniach i ktoś podejdzie. No, po chwili bezczelnie jeszcze odpowiada ze sceny, że jeśli ty nie umiesz sobie dać radę z tymi pytaniami, to po co przychodzisz do mnie po radę? Co chcesz, żebym ja ci powiedział? To już co wam powiedziałem wcześniej. Czyli nieźle zaprasza do porad, czy gdzieś rzucił, że niby jest miejsce, no ale jeśli ty sam nie umiesz sobie z tym poradzić, to po co do mnie przychodzisz? Prawda? Po co z tym po poradę? No i właśnie po chwili przechodzi do tej onomatopei, że ja wierzę, że w tobie Duch Święty i to coś tam robi i oczy otwiera szeroko. Już fiksety załatwione, nie? I sobie idź, nie? Czyli to jest duch kundalini, który po prostu on nic mądrego nie ma do powiedzenia, tylko po prostu pociska, że właśnie ty masz bazować na tych odczuciach i prądach, no nie, że coś po prostu motylki w brzuchu będą. No i za chwilkę mówi, skąd to pochodzi, że to znikąd nie pochodzi. Oczywiście, że z życia pochodzą problemy, kochani, nie znikąd, ale zauważcie też, jak audiencja reaguje, jak kretyni, gdzie nie ma tutaj żadnego namaszczenia, nie ma to w ogóle odpowiedzi, to ma być wszystko śmieszne, a to nie ma odpowiedzi na życiowe problemy i oni rżą tam jak konie stare, nie? Przecież, więc to jest nienormalne. Więc jaka kazalnica, taka audiencja. No i teraz, kochani, dochodzi do momentu, szkoda, że ja tego inaczej nie robię, ale wszystko mi siadło, więc nie mogę robić tego tak, jak chciałem. Nie wiem jeszcze, jak ja to sklecę, ale Już od razu mnie smutek nachodzi znowu, kiedy widzę tę siostrę, jak podchodzi. Ona dokładnie mówi, że a propos właśnie tego identity, tej tożsamości i tego uwalniania, właśnie mówi, że ma słowo, że nie może tego słuchać cały czas i że miała słowo od Pana. I za chwilkę tam zwróćcie uwagę, że on kiedy słucha najpierw spokojnie, kiedy słyszy, że ona mówi, że dostała słowo od Pana, że ma przyjść, dlaczego zwodzisz moje dzieci, mówiąc, że Jezus był, podczas gdy On jest, On jest. Ona ma to słowo od Pana, widać, że jest poruszona, przychodzi, odwraca się i mówi do audiencji, do braci, do sióstr. Więc to jest naprawdę namaszczona osoba, która została poniesiona w duchu pańskim, by ostrzec innych i powiedzieć, że Pan nic złego nie powiedziała. Słuchajcie, to nie jest żadna jakaś tam ona opętana. Ona mówi o tym, że Pan jest, I am, I am, powtarza w tym namaszczeniu, w tym rozmiłowaniu w Panu, że Pan jest, był, jest i będzie, że On przekręca to wszystko, nie? I ona to mówi, zwraca mu uwagę, podczas gdy on, rozpocząłem ten kawałek, dosłownie minutę wcześniej, powiedział, minutę tylko potrzeba było, powiedział, że z łaski Pana tu jestem, nie, nie jestem z łaski Pana i powiedział, zastopuj mnie, po czym w ciągu minuty przychodzi siostra i go chce zastopować.
And because of what you taught today, I just have to share this.
Słuchajcie, jak Pan posyła ludzi, nie?
I keep hearing people say, I was, I was, I was. And I try to go, okay, so we break off this, we break off that, we go for this, we go for that. Today, God said to me, why are you receiving my children saying I was?
Yeah.
When they asked me, who shall I say sent me?
See?
God said, I am. I'm not in I was, I am. I am. I'm not in I was. I am.
See?
Podczas gdy on co robi?
Oh, man. People think that we have to be a product of what we've been through.
Za chwilkę sięga do niej i patrzy się na bo ja już to będę się powtarzał, bo to nagrałem, natomiast tutaj komentarz szybki leci, że patrzy się na audiencję, lekceważy ją sobie, dalej gada, kontynuuje w tym amoku diabelskim, w ogóle dla niego ona się nie liczy i dopiero kiedy ona już się odwraca do niego, po chwili dotyka ją, wyciąga rękę, ona w tej naiwności dotyka rękę i płynie przez nią prąd, który ją powala, pozbawia ją kontroli nad ciałem, zaczyna się rzucać i operator kamery, zauważcie, kadruje bardzo blisko na Dana Mohlera, po to, by nie było widać, co się dzieje, bo wiedzą, bo przynajmniej wstydu ma trochę ten kamerzysta i nie chce tego puszczać dalej, co się będzie z nią działo, żeby podeszli inni z obsługi i mogli ją ściągnąć czy wyprowadzić.
We're a product of what we believe in spite of what we've been through. Sometimes people need walked through and delivered in things because they have no understanding. But if you cross a line, you can take this deliverance mentality and actually create a stronghold in somebody's identity. And you look back apart from the blood and you assume that they have to be this or that because of what they went through. I could tell you the story of my life, and you'd spend a whole lot of time trying to get me free. I'm already free. Don't waste your time because of what I see. This isn't good. And I break that off of her. That there's no, any false identification, false identity. See, because what happens then is, then when somebody leaves and they go and they struggle a little bit, they say, well, there must be something else wrong in me.
Więc to jest demoniczne działanie ducha kundalini. Puszczam resztę jakoś, co mogę jeszcze powiedzieć, idę spać, żygam tym wszystkim.
And then when are you ever just free? When can you ever lift your hands and just be free?
Tamto resztę może jakoś skompiluję Gniew Boży objawi się z nieba, w piekle zginie Dan Mohler, jeśli się nie nawróci w jakiś cudowny sposób, tak samo jemu podobni.
I'm Free.
Mam tam nagrane, przywołuję już w tym krótkim odcinku niejakiego Michała, jak on się nazywał, ten co tłumaczy, ma kanał Konstelacja oraz Nauczanie Chrześcijańskie, tam przynosi za pieniądze, tłumaczy tego Dana Mohlera. Michał jakiś Krasek, Nosek, coś takiego, nie pamiętam. Zaraz zobaczę. Już sprawdziłem, chyba Michał Raser, który się podpisuje jakoś tam Mikael czy coś tam i też tłumaczy, da na kanał jakieś chrześcijańskie nauczania. Za pieniądze oczywiście, więc co chcę powiedzieć, on również podzieli los, karę albo ciemności zewnętrzne, albo zginie w jeziorze ognistym tym, jeśli się nie nawróci, dlatego że każdy karę poniesie, każdy karę poniesie za wszelkie niegodziwości i dokładanie się do uczynków ciemności i do służby szatanowi, choćby nie wiem w imię Jezusa, ale służba szatanowi. Dlatego nikogo nie obchodzi, czy ty wierzysz w Jezusa, którego głosi Paweł, Pan się tobą zajmie jednym z drugim. Także dobrze, dobrze, jestem styrany, może i się nie emocjonuję. Natomiast kara sromotna dopadnie Boża albo za życia jeszcze, jeśli Pan będzie miał zmiłowanie, a ten Rasek się pokaja, nawróci i zarzuci to wszystko, przeprosi wszystkich wierzących za to, co zrobił, to jeszcze jest szansa zatłumaczenia tego Dana Mohlera. I tak samo wszyscy inni powinni się pokajać, odwrócić i zbadać najpierw, co ten człowiek głosi. Jest opętany duchem kundalini. Także co jeszcze mogę tam puścić? No puszczam, czy puściłem już wam to, co wybrzmiało, to, co poszło. On tam w demonicznym uśmiechu, tą mimiką, kiedy ta dziewczyna, kobieta, siostra nasza powiedziała, że dostała słowo od Pana, jemu się gęba zaczyna śmiać w szatańskim uśmiechu, tak jakby to było nienormalne, że ona dostała słowo. Resztę komentarza mojego gdzieś nagrałem, więc chciałem was uprzedzić szybciutko, te paręnaście minut puszczam to, niech sobie już leci, bo tu się dzieją dziwne rzeczy i z programami, i z komputerem, i ze wszystkim. Więc chociaż taka krótka wersja, a jeszcze to jest tylko ścieżka dźwiękowa, a jeszcze muszę to wkleić. Mam dosyć. Diabeł chce mnie wymęczyć chyba, ale trzeba to zmóc pewne rzeczy.
wzmóc pewne rzeczy i niech Pan tego użyje. Dokładam modlitwę, że im więcej tej męczarni, tym więcej Bożego błogosławieństwa niech i za tym idzie, dlatego żeby więcej ludzi było uratowanych, wzmocnionych ku świątobliwości Bożej, ku nawróceniu się. Jeszcze jak Bóg da, wiadomo, ciało odpocznie, kiedyś jeszcze się ponagrywam, jeszcze pociągnę temat z Danem Mohlerem, bo to się tak nie skończy. Także na razie tyle zarzucam. Jest miejsce i na Zaka, jest miejsce i na napomnienia, także jak Pan da, niech Pan prowadzi dalej. Karcić uczynki ciemności. Dobra, do usłyszenia z Bogiem, wrzucam, montuję, pa. Jeszcze muszę pójść spać jakoś.
And right in the middle of their little Jesus fest, this lady goes, ah, rolls over in a ball. <laughs> Right in the middle of their little Jesus circle, man. Oh, we just love you. Who knows if they're loving you? I love you. I love you. And he's going, oh, I love to be loved by you. I love you. And he's getting bigger and bigger. Jesus is manifesting. And all of a sudden he's going, ah! So my phone rings. I'm barely saved chronologically. My phone rings. Brrr. Dan. Oh my God, Dan. So-and-so's manifested. It's a lady I knew. So-and-so's manifested. What do you mean she's manifested? She's manifesting a devil! Table is the living area, and she's laying about where that first sign is in the house back there. There's a solid wall, no windows. She's laying there. Guess what she said? Oh no, Jesus is here. I'm like, <laughs> yeah!